Jeszcze, no tak.
Halo, halo, moi drodzy widzowie, dzień dobry, a w zasadzie dobry wieczór.
<laughs>
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Słuchajcie, gruba akcja, gruba akcja dzisiaj.
Chyba nie muszę mówić, kim jestem, ale z tej strony Nitashi, jest ze mną pan Szymek Szymkowski, siema.
Witam, witam. Dzisiaj taka gruba akcja, że ja się trzęsę cały, stary.
Słuchajcie, ko... To jest tak gruba akcja, widzowie. Jak dobrze widzieliście, wczoraj na kanale był odcinek, gdzie robiliśmy zadanie od wieśniaka.
<laughs>
I ten wieśniak dał nam starą, śmierdzącą miksturę, która daje nam sześć godzin niewidzialności.
Niewidzialności.
Nie bylibyśmy sobą z panem komisarzem Szymkowskim, <laughs> gdybyśmy nie chcieli spędzić nocki w teamie czerwonym.
Dokładnie, więc będziemy musieli całą noc siedzieć w teamie czerwonym, tylko jest jeden problem.
Dokładnie.
Jeszcze nie wiemy, czy to się tam w ogóle dostaniemy, więc to jest najdziwniejsze.
Jest, tak, jest problem, bo nie wiemy, czy cokolwiek. Słuchajcie, jest nadzieja, bo teraz jest zalogowany S H K F i Paczol, więc jest nadzieja, że oni specjalnie, wiecie, no jak są w bazie, to nie blokują wejść, no bo po co, nie?
Że albo na przykład tak, a może spróbujemy akurat tak się idealnie złapać na moment, że oni będą przechodzić i po prostu razem z nimi wejdziemy do bazy po prostu.
Tak, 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 także będziemy, słuchajcie, kombinować.
Będziemy się kombinować, szukać wszystkich wejść. Jest w ogóle, słuchajcie, po północy, to jest najważniejsze teraz, że jest po północy.
I my... Tak, tak, właśnie, to jest najważniejsze. Jest teraz godzina dwunasta trzydzieści dokładnie. Plan jest taki, że chcielibyśmy robić całe sześć godzin, ale słuchajcie, stać się może wszystko.
No, dwadzieścia dziewięć. Tak.
Mogą nas przyłapać, mogą nas zabić, a może nas w ogóle nie znajdą.
Oby nie, stary.
Lecimy do bazy czerwonych i widzimy się, jak już coś się będzie działo. Ja pierdzielę, stary, ale powiem ci szczerze, tak szczerze, stary, jestem tak totalnie, nie wiem, tak się boję, że nas zobaczą, że cokolwiek, ja pierdyle.
Stara, to wystarczy tylko jedną rzecz i oni wszystkich wołają nagle na serwer, stary.
A, właśnie, drodzy widzowie, jeszcze jedna bardzo ważna informacja przed tym, jak wystartujemy, że wraz z komisarzem Szymkowskim idziemy tam tylko i wyłącznie spędzić noc. Ja biorę ze sobą, tak, ja biorę ze sobą stak jasno-zielonego betonu.
Nic innego no.
Jeżeli będzie jakaś otwarta skrzynka, to po prostu go tam włożę w celach tego, żeby uwidocznić to, że tam byliśmy, żeby coś, żeby coś tam po sobie zostawić, ale nie bierzemy żadnych rzeczy, którymi możemy ich zabijać.
Tak, zostawimy tam naj... Słuchajcie, jak nic, nic nie bierzemy, jak już to tylko zostawiamy coś u nich. To nie będą żadne śmieci, tylko...
Dokładnie, zobaczcie, mam tylko jedzenie, złote jabłka, kilof, żeby ewentualnie gdzieś się przekopać, jeżeli gdzieś będę już poza borderem, gdzie, jak gdzieś wpadnę. Perły, jeżeli...
Albo też potrzebowaliśmy kilof, żeby się wydostać z bazy w ogóle naszej przede wszystkim.
Tak. Też w ogóle, tak, mamy tam koblarki. I perły, jeżeli wpadniemy do jakiegoś dołka, żeby się można było z niego wydostać.
Dokładnie, dokładnie, dobra.
Nic więcej, nic pod kątem jakiejś enemy nie robimy, żadnych tam, nie wiem, przypałów, żeby się zabijać czy cokolwiek, nic takiego, totalnie pokojowo na peaceful, żeby była fajna zabawa. Lecimy.
Dobra, dawaj.
Dawaj łódkę.
Ja mam łódkę, mam łódkę, dobra, to weź. O nie, stary, zmarnowałeś perłę.
Kurde, perły użyłem.
O nie.
Trudno, mam jeszcze dwie, mam jeszcze dwie, mam jeszcze dwie, trudno, nic się nie stało.
Stary, jak przez tą jedną perłę, stary, tam zginiemy.
Zbliżamy się do ich bazy. Stary, zostało nam jakieś czterysta kratek czy pięćset, pijemy potę.
Już?
Tak. To jest potka na sześć godzin, stary. <laughs> sześć godzin.
Stary, jesteś niewidzialny. To tak działa.
Ja, ja cię widzę. Czemu ja cię widzę?
Nie, bo my tylko, my jesteśmy w tej samej drużynie, więc my siebie widzimy jako duszki, stary.
Aha, dlatego się... Ale koks! Że tak to działa.
Tak, my jesteśmy duszkami dla siebie.
Ale zarąbiście, że tak to działa, stary.
Nie, Szymek, mi się wydaje, że ta łódka to już jest zbyt duży przypał. Chyba powinniśmy iść pieszo, bo jak nas teraz S K K F gdziekolwiek zobaczy, że płynie łódka bez ludzi, to jest koniec.
Stary, nie. Tak, tak. Ale to zostańmy już w tym lesie tutaj. W lesie zgubmy po prostu.
Tak, tak, tak. Las, łódka i nawet jej nie niszcz, stary. Niech ona stoi i w dupie.
Dobra, zostawmy może już, stary.
Ta, no tu ją zostawmy dzisiaj.
Tam o jakichś skarpetach w ogóle dyskutują, stary, na czacie. O co chodzi?
No to dobrze, w ogóle się, czyli w ogóle się nas nie spodziewają. I teraz, drodzy widzowie, żebyście wy też mieli jakiś tam pogląd na to, my ani słowa nikomu nic. Jest totalna konspira.
Nawet naszej drużynie nie powiedzieliśmy.
Nawet w naszej drużynie nikt nie wie, co my robimy.
Czaisz, stary, w ogóle jaki by był przypał na przykład, gdyby okazało się na przykład w nocy, że nasza drużyna będzie ich atakować, czy coś takiego.
Ta Prymus magistrem nas zobaczą, czy coś, ja pierdzielę, to by była beka.
A
Dobra, stary, ja już stoję i patrzę na ich ratusz, czekam na ciebie jak coś.
ratusz Ja.
Boże, ten odcinek to jest złoto, stary, to jest najlepszy odcinek tego roku, naprawdę, ja przysięgam.
A jak? Jestem tysiąc dwieście na dziewięćset.
No, o, widzę cię, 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 widzę cię. Dobra, siema.
Ty mnie widzisz?
Elo, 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 elo. Ja pierdzielę.
Witamy przy ratuszu.
Witamy przy ratuszu drużyny czerwonej.
O ja.
Uwaga.
Dobra. Tutaj jest zrobiony mur jakiś, ale to jest kompletnie z-, beznadziejnie zrobiony ten mur, stary, patrz.
Uwaga, przechodzimy przez ich płot. To jest chyba, to jest chyba mur, nie wiem na kogo, stary. Chyba na jakiegoś...
Spróbuj sobie na potwory chyba, bo patrz, ty możesz...
Niezły mur.
Dobra, wszedłeś na teren drużyny czerwonych.
Ja pierdzielę.
Hello!
Hello, siemaneczko.
Stary, że nie ma w ogóle tutaj żadnego powitania. Ja się spodziewałem, stary.
W ogóle żadnej tabliczki, że witamy serdecznie, nic, stary.
Oj, oni ile mają beaconów? Wytyfy.
Cztery chyba mają, no, cztery beacony mają chyba, albo trzy.
Jak potężnie.
Trzy mają, no, trzy mają.
Dobra, stary, musimy znaleźć jakiekolwiek wejście.
Idź powoli, Szymek, idź, idź powoli, Szymek, idź powoli, Szymek.
Wiesz, gdzie jest u nich jakieś... Wiesz, gdzie jest u nich jakieś główne wejście, stary, do bazy?
Nie wiem, ale wiem, że na pewno jeżeli bym szukał, to gdzieś blisko największych nieogarów. Wiesz może, który dom jest Jawora?
<laughs> Nie, nie mam pojęcia, stary.
O, czekaj, czekaj, widzę S K K F-a, widzę S K K F-a, stary.
Gdzie on jest?
W swoim domu, tam o.
To jest?
Tak.
A, jest.
Ja pierdzielę, S K K F tu jest. Próbujemy jakoś tam wejść, czy nie?
Oj, czekaj, czekaj, nie, nie.
Czekaj, stój, stój. <laughs> Chłop ze piasek buduje.
Stary, żeby on ciebie nie przeszedł czasami. Jesteś za blisko niego, stary. Definitywnie, on ma streama, stary, oni zauważą partikle. To mi się wydaje, że to jest Jawora, stary.
Dawaj, dawaj.
Popatrz, papugi, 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 papugi.
No nie wiem, ciekawe dlaczego, ciekawe dlaczego. <laughs> Ciekawe dlaczego to jest Jawora. Hmm.
Dobra, szukajmy tutaj jakiegoś wejścia, stary. Coś musi być. Oni musieli gdzieś zrobić jakiś błąd. Na sto procent.
Znaczy się jakby ostatnio, słuchajcie, magister nam mówił z Bremem, ostatnio nam magister mówił z Bremem, że znaleźli jakieś wejście, więc my też liczymy na to, że może się walnęli.
Stary, nie ma tutaj w ogóle wejścia od wewnątrz. Nie ma od zewnątrz wejścia żadnego. Stary.
Tym bardziej, słuchajcie, że nagrywamy to o godzinie teraz już pierwszej prawie i jest S K K F i Paczol, więc wiecie, jakby inaczej jest, gdy wszyscy idą spać, to wtedy oni wszystko koblują. A w momencie, gdy jednak ktoś jest na serwerze, po prostu, no wiecie, no on chce wejść do swojej bazy, więc niekoniecznie będzie koblował, gdzie za chwilę tam będzie chodził, nie?
Aha. Gdzie jest w ogóle patrol, stary? Musimy być uważni. A w ogóle wy nie wiecie...
Ja coś słyszałem, że podobno Paczol kopie jakąś dziurę w ogóle.
Ale słuchajcie, jest jedna jeszcze rzecz taka, że e, nie działa dzisiaj strona kwadratowej masakry. I tak podobno jak jesteśmy na niewidce, to nie powinno nas było wi- nie, nie powinno nas być widać, bo ostatnio to było testowane e, przez nas i nie było widać, ale dzisiaj nie widać nikogo.
Tak, tak, tak.
Patrz, patrz.
Ja pierdzielę, patrol!
Czy on nas widział?
Stary, on był od ciebie pięć kratek.
Stary, on się odwrócił. On się odwrócił w naszą stronę, stary.
O nie, nie, nie gadaj, nie gadaj.
Tak, on się odwrócił w naszą stronę, tam stoją. Dobra, cofnijmy się, cofnijmy się, cofnijmy się, cofnijmy się.
Nie gadaj nawet, nie gadaj mi tak nawet.
Cofnijmy się. Ja stoję, ja wchodzę na chwilę chyba na to drzewo, stary. Będę patrzył z góry, okej?
Ja pierdzielę, Szymek.
Chodź, chodź ze mną na drzewo, poszukamy z góry czegokolwiek.
Dobra, wchodzę, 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 wchodzę. Zszedł na dół, zszedł na dół! Koblarką, to, ma, to mają jakieś zejście w tym koblu. Obok tego, widzisz? Patrz. W tym koblu obok, yy, kub, obok tego, Boże, kuboida, Boże, obok...
Ty?
Jak to się nazywa? Kurna. Bikonów, o, obok bikonów, stary.
Bikonów?
Ta.
Tędy?
Tu w tym koblu obok bikonów.
Uwaga, jest?
Patrz, patrz, wychodzi, patrz, on wyszedł.
Nie wiem.
Zamurowali wejście, czy nie? Ja idę zobaczyć, stary, ja idę zobaczyć.
Mi się wydaje, że ktoś to zamurował.
Czekaj, S K K F patrzy w moją stronę, S K K F patrzy w moją stronę, czekaj, dobra. Obrócił się, obrócił się.
Stary, oni mają szansę nas widzieć.
Dobra, obrócił się. Tam jest jakiś szkielet. Kurde, mam nadzieję, że mnie nie widzieli. Dobra, S K K F się, się bawi z pandami, stary.
Próbujesz tam na dół skoczyć?
S K K F się bawi z pandami. Czekaj, ty próbuję.
I co to jest? Co to się dzieje?
Patrz, jest, jest wejście, jest wejście, jest zamurowali, stary, jest zamurowali.
Ale tam na dole... Stary, mi się... Nie, bo tam na dole jest zamurowane, wiesz?
Tak? Myślisz?
Mhm. Na sto procent tam jest zamurowane na dole. Czekaj, ja spytam w ogóle, czy tego...
Kurde. Dobrze, że powiedziałeś, stary, bo ja już bym skakał. Ja pierdzielę, stary, patrzol. Trzy kratki ode mnie, by the way. Dosłownie przeszedł koło mnie, stary, face to face.
Teraz?
Tak, dosłownie spojrzałem mu się w twarz na odcinku. Poczekaj, Szymek, withdraw dwanaście. Masz, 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 trzymaj. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Patrz, S K K F...
Szymek, trzymaj. Trzymaj, szybko, bierz to, bierz to, bierz to, bierz to, bierz to. Dobra, Szymek.
Aha, na, na T P, tak?
Tak, teraz masz sto dolarów. Jak polecisz na dół i się okaże, że jest zamurowane, nie możesz stamtąd wyjść, to mi powiesz szybko i się tepniemy do mnie.
Dobra, okej.
Dobra.
S K K F na razie to jest. Poczekaj.
Dobra, stary. Jezu, to jest najlepszy odcinek na moim kanale ever, naprawdę.
Ja cię kręcę, ale się sram, mi się serio chce srać.
Nigdy, nie, przysięgam, przysięg, przysięgam, nigdy w życiu nie nagrałem lepszego odcinka. Ja jestem, widzowie, wy tego nie widzicie, bo nie mam kamerki. Jezu, jeszcze chłopca napisał!
Dobra. Co napisał? Ej, co to jest za tekst w ogóle?
Jezus! On to napisał do Tijimiego, bo Tijimi właśnie dołączył na serwer, ale jakie to jest w ogóle idealny pod odcinek, stary.
Co? Dobra, wskakuję na dół, wskakuję na dół, wskakuję na dół.
Dobra, ja czekam, ja czekam, ja czekam. Idę na, idę na drzewo, idę na drzewo. Otwarte jest?
Dobra, próbuję.
Otwarte jest?
Nie, stary, nie. Jest, jest, jest otwarte, jest otwarte, wskakuj.
Otwarte jest? Iść, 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 iść tobą, iść tobą.
Tak, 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 wskakuj. Tak, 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 wskakuj, wskakuj, wskakuj totalnie.
Nie mogę, nie mogę, uciekaj, uciekaj, patrzol idzie, patrzol idzie, uciekaj.
Dobra, idę, idę, idę.
Schowaj się gdzieś.
Gdzie się chowam? Chowam, chowam, schowałem się, schowałem się, spokojnie.
Dobra, dobra, ja poczekam, aż patrzol wróci i pójdę jeszcze raz.
Ale ty wskakuj. Wszedł w moje ten, wszedł w moje...
Dobra, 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 o nie.
O nie. O nie, dobra, ale jest w innych skrzynkach. Ja schowałem się dalej.
Dobra.
W magazynie. Ja nie wierzę, stary.
Jezu Chryste, co to się dzieje? To się dzieje naprawdę, stary, ja pierdolę.
Stary.
Dobra, wyszedł stąd, wchodzi na górę.
Jezus.
Tak, wchodzi na górę.
Ja sobie zdaję sprawę, ja sobie zdaję sprawę.
Dobra, wymienię się teraz, wymienię się, wymienię się, wymienię się.
Czekaj, bo... Nie, nie, S K K F jeszcze idzie, S K K F jeszcze idzie.
Ale zobaczymy.
Dobra, stary, skaczę, skaczę do ciebie, skaczę do ciebie, skaczę do ciebie.
Skaczesz? I, i tutaj w magazynie, tylko uważaj, nie wchodź do magazynu, bo to jest dioryt.
Skaczę.
Pełno diorytu. Wejdź do jakiegoś innego pomieszczenia, nie do tego.
Dobra, jestem. W którym miejscu jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
No widzisz mój nick, widzisz?
Nie widzę właśnie.
Nie wchodź tutaj, nie wchodź tutaj.
A, widzę, okej.
Nie wchodź tutaj, gdzieś indziej, gdzieś indziej. Dobra, stary. <laughs> Ja nie wierzę.
Ja pierdzielę. Co to jest za pytong w ogóle tu postawiony jakiś? Ja pierdzielę.
Spokojnie, zostań tam, zostań.
To jest w ogóle jakaś głowa Citroxa, stary.
Oj nie.
Ja pierdzielę.
Ja. A oni, oni nie są.
O Jezu, stary, S K K F dosłownie przyszedł koło mnie do skrzynki, stary.
Widziałem, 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 widziałem.
Ja pierdzielę.
On stoi obok ciebie?
Czekaj, czekaj, on stoi. Stanął. Czekaj. Coś kopie, coś buduje.
Nie, podszedł sobie dalej. Podszedł sobie.
Czekaj, ja może podejdę kawałeczek.
Stary, oni tutaj zostawili dioryt w tym pomieszczeniu, gdzie ja jestem.
On beton robi, stary. Czaisz? On robi beton.
Ich jest czterech na serwerze.
Jezus. Jest czterech w czerwonym. Ja pierdykam. Halo, na tym odcinku miał być tylko paczol.
Okej, patrz tam gdzieś.
Co jest, kurde?
Napiszmy siema dla niepoznaki. Na.
Hej. Ja napisałem hej. O nie, o nie, paczol koło mnie. Dobra, poszedł, poszedł.
Ja ciągle za siurkiem się chowam.
Dobra, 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 dobra. Ej, stary. Oni totalnie wszystko stąd zbierają. Zobacz, piecyki zbierają, wszystko stąd zbierają, stary. Oni stąd uciekają.
Stary, żeby tego siurka nie zabrali tylko, please.
No ale o tyle lepiej, że Paczol nie ma żadnego streama, czyli w sumie on tylko za siebie odpowiada, tak?
Hejka. Tak, a on jest, on, ale on stary nie mruga. Stary, przecież on wszystko widzi.
Ej, bez kitu. On widzi trzy razy więcej.
Stary, on nie marnuje żadnej chwili w życiu na mruganie, więc stary, my nie mamy szans.
Okej. Ty Lokaj wszedł właśnie, by the way, Lokaj wszedł.
Musimy ogarnąć do, do bazy.
Ta, do bazy wszedł, no.
Wchodzimy. Otwieraj.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie teraz, nie teraz.
Nie, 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 teraz nie, bo teraz słyszy, no co ty? Nienormalny? Nie, bo, nie, bo dźwięku słyszy, dźwięku słyszy.
Dobra.
Dźwięk drzwi, stary, nie możemy.
Nie, za daleko jest, za daleko.
Nie ma opcji, on to usłyszy, stary, na sto procent.
Dobra, tu czekaj.
Poczekaj, aż wyjdzie stąd.
Dobra, wjedzie do góry, wjedzie do góry.
Dokładnie. Dobra, teraz możemy, teraz możemy.
Wjeżdża, wjeżdża, wjeżdża. Otwieraj, otwieraj.
Dlaczego pokój ja...
O nie.
Czemu pokój... Ja pier...
Dobra, to nie jest wejście do jego bazy. Musimy ogarnąć, gdzie jest wejście do tego.
Aha, to fajny pokój Jawora. Jawor, jeżeli cię źle traktują, napisz pod tym filmem w komentarzu pomocy. A może masz ochotę na ziemniaczka?
Nie kompletnie. Nie mam. Patrz.
A masz ziemniaczki, dobra.
Koniec challenge'a, stary.
No.
Musimy im otworzyć tej wodę, bo przyciski chyba też da się ingerować.
Da się?
Chyba tak, ale to potem, nie teraz.
Ale to nie jest, ale to nie jest, stary, żaden prank, to można nawet teraz zrobić.
Teraz będziemy...
To nie jest żaden prank, tylko im pomożemy, bo im zbierzemy jedzenie.
Nie, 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 bo... Nie, zostaw, bo oni będą wiedzieli, że coś jest nie tak. Zostawmy na razie.
Myślisz? Bo oni ewidentnie się gdzieś przenoszą, bo co chwilę, zobacz, przecież to jest nienormalne, żeby Paczol tu co chwilę wchodził, stary.
No, czaję. Nie, to się, sprób... to się spróbujemy dostać do tego nawet.
On coś bierze, zanosi, odkłada i przychodzi. Mówiłem ci, stary, oni skrzynki zbierają, mówiłem ci. Mówiłem.
A skąd oni to...
Dobra, dobra, stary, nie, ja, wa ja walę tą, walę dźwignię, bo za piętnaście minut już nie będzie.
Skąd? Stary, ale to będzie wiadomo od razu, że to my.
Cicho i spierdzielaj, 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 chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Nie, co ty zrobiłeś? Z- Zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi.
Z- zamknąłem, chodź tutaj. Dobra, czekaj, Lokaj poszedł, nie zauważył, Lokaj nie zauważył, stary.
Czy on mnie widział? Nie zauważył.
Lokaj nie zauważył. Mówię, ja wiem, widzowie, że trzeba jeszcze było poczekać z tym z pół godziny, ale... Oj, czekaj, Lokaj zauważył chyba. Oj. Stanął w miejscu. O kurde.
Chyba widział mnie. Jak coś, to ja się logam.
Nie, no nie, nie gadaj. Nie gadaj. Nie, dobra, nie widział cię, poszedł. Dobra, nie widział cię, dobra. Dobra, mi, mi się udało, mi się udało, mi się udało, mi się udało.
Żebyśmy się z nikim nie minęli tylko.
Stary, dawaj, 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 dawaj.
Bo, bo myślałem, że ktoś obok mnie chodzi, dobra? Zamknij te drzwi, stary! Dobra, ale co on tutaj ma?
Nie wiem.
Słyszysz wodę?
Dobra. Ty, on tu ma stary enderperły jakieś w ogóle. Jest.
A, głowa Evrona, o nie!
O nie, to jest głowa Evrona.
O nie.
O nie, o bez kitu.
Wchodzi do środka, wchodzi do środka.
O nie, o nie, o nie. Dobra, ej, nas tu nie ma, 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 nas tu nie ma.
Proszę, żeby nie wszedł do tego pomieszczenia. Najwyżej się wlogowujemy. Jak wejdzie do tego pomieszczenia, wylogujemy się oboje naraz.
Ta.
Nie. Ej, gdzie on? W...
Ty. On tam ma mechanizmy jakieś.
On ma jakieś tajne przejście. On ma tajne przejście jakieś.
O, widzisz?
Stary, nie żeby co, ale mi się wydaje, że to jest to miejsce, stary.
Patrz. Tu.
Kto robi takie meble? To jest niemożliwe, stary, żeby to się tutaj nie znajdowało.
O nie, o nie, o nie, czekaj.
On jest tutaj?
Tak, on tu jest.
Ja zamknę szybko to.
On to usłyszał. Szymek.
Wyszedłem.
Szymek.
Z- przyłapał nas?
Nie, ale miałeś rację. Tamtędy jest wejście.
Ty to na, ty to na filmiku zobaczyłeś?
Tak, w tym momencie nagrałem, jak wszedł do swoich podziemi, stary.
Znaczy nie, to...
Tylko nie mam pojęcia, jak on tego użył, bo on otworzył obie te klapy i nagle zszedł na dół, ale nie wiem, jak on to zrobił.
Może zobacz, jak on będzie wychodził, co on robi.
No właśnie nie widziałem, stary.
Zobacz, ej, on może na przykład sprawdzać, spróbuj coś patrzeć.
Czekaj, cicho, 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 cicho. Cicho.
Spróbuj patrzeć na to ten, na ten jego pojemnik z, z wodą, bo tam może coś być kombinowane.
Cicho, Szymek, cicho. Nie, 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 w tym pojemniku nic nie było. Oj, S K K F chyba coś... Chyba jakieś, wydaje mi się, wydaje mi się, że chyba dostał jakieś info od czatu. Bo nagle się cofnął, zaczął się patrzeć po całym mieszkaniu, zaczął się patrzeć wszędzie i nagle wyszedł teraz z domu i w ogóle stoi w miejscu.
Pierwsza czterdzieści, godzina dwadzieścia za nami, stary. Ja zaraz jeszcze chwilę wejdę.
No, bez kitu.
czterdzieści pięć wchodzę, żeby nie było tak bardzo podejrzanie. Najwyżej powiem, że byłem kupę.
Czekaj, bo znowu S K K F wchodzi do domu. Znowu wchodzi do domu S K K F, czekaj.
A ty jesteś w tamtym pomieszczeniu ciągle z skrzynkami?
O nie, stary, on zadirtował wejście do domu. O nie.
My nie wyjdziemy stamtąd?
Stary, S K K F dirtuje wszystkie skrzynki i wejście do swojego domu. O. Jesteśmy w dupie.
O nie.
Stary, jesteśmy w dupie.
Więc ja czekam, aż on wyjdzie, bo on zaraz powinien... O, o!
Okej. O, left the game.
Jest, odświeżyło się! Nie ma, nie ma go, nie ma go.
Dobra, stary, ale on... Ja pierdzielę, stary, S K K F wyszedł z gry.
Dobra, ja wbijam, stary, zobaczę, o co chodzi.
Stary, on wyszedł z gry, ale wszystko zadirtował.
Ja! Powiedz, że jakieś wyjście jest stąd, stary.
Ja, ja pie... Ale się wkopaliśmy.
Stary, wiesz, że będziemy musieli perłełkę użyć przez szkło.
Czekaj. Wiem. Chodź na chwilę. On tak, otworzył, otworzył te klapy obie.
Patrz, wiesz jak... Wiesz jak mi się wydaje, że on to robił? Patrz, dobrze, że mam butelkę. Popatrz.
Chyba że butelką za... wodę nabiera z tego. Aha, dobra, wszystko jasne.
Dobra, tylko dajcie proszę znać, że tutaj da się gdzieś... No nie, to jest totalnie nic tutaj nie ma.
O ja pierdzielę, tutaj nic nie ma. Ja myślałem, że może jest tam jakieś przejście do podziemia.
Stary, jest przejście jakieś...
Bo ja pierdzielę, jesteśmy zamknięci w pułapce, stary.
Stary. Nie, musimy, musimy stary perłę użyć. Tak, tak jakbyś chciał... O jest!
Udało się, udało się, jestem, dobra, jestem. Boże, wyszliśmy z pułapki S K K F-a, ja pierdzielę.
Ja nie wierzę. Dobra, teoretycznie to jest zakazane na serwerze, ale nie mieliśmy wyboru, stary, naprawdę.
Udało się. Nie no, słuchajcie, wczujcie się w nasze położenie, widzowie. To nie jest tak, że my chcieliśmy cokolwiek oszukać i im ukraść. Po prostu ratujemy swoją dupę, ok?
Tak, no bo to znaczy to nie jest aż tak zakazane, nie, chyba nawet nie ma tego.
Znaczy, to jest po prostu wykorzystywanie jakiegoś tam exploita, który jest w grze, tak? Ale w sumie skoro Mojang, ale...
No tak, ale to właśnie podobno nie jest aż tak bardzo dozwolone, ale nie wykorzystujemy to w celu przeszkody przeciwników, bo my nie chcemy nadal szkodzić, więc przepraszamy, trochę musieliśmy tutaj...
No... Tak, dokładnie. Nicz... Wręcz przeciwnie, jeszcze S K K F dostał od nas prezent do skrzynki.
Tak, więc przepraszamy bardzo, bo S K K wpisał dzisiaj o tych zasadach, że wykorzystanie bu- bugów typu podsadzanie się, bugowanie perłami jest, jest niedozwolone, ale jest... Dom Nexa? Welcome.
Szymek!
Co?
Szymek!
Co? Skąd miałem tu twoją głowę?
Szymek! No mają, bo przecież zabili mnie, jak wszedłem do ich portalu z kilofem. Ja wszedłem jako bezbronny ponczuszek, a oni mnie zabili, ale...
Ja nie lekcę.
Dlaczego tak na płocie?
Ja nie wierzę, stary, dobra.
Dobra, także drodzy widzowie, ogólnie sytuacja jest taka. Aktualnie jesteśmy po dwóch i pół godziny prawie challenge'u i sytuacja wygląda następująco, że Paczol chyba się domyślił, dlatego że niestety, ale przez przypadek podskoczyłem. Przez przypadek zupełnie podszedłem do Szymka i użyłem spacji i Paczol chyba to zobaczył i napisał na czacie coś w stylu, że skrzynki już są zablokowane, coś takiego. Słuchajcie, póki co nie podjęli żadnych kroków, nie latali z mieczami, nie wylewali lawy na ziemię, niczego nie robili, więc mamy nadzieję, że Paczol po prostu się, się z nami zgrywa i że on myśli tylko, że nas przechytrzył, a tak naprawdę, nie wiem, może, może jednak się okazać, że on tak tylko po prostu strzelał, że tu jesteśmy, ale że nie jest tego pewny. Naprawdę nie mam pojęcia, zobaczymy, co się będzie działo. Szymek, słuchajcie, wyszedł z serwera na pół godziny, także teraz przez pół godziny go nie będzie. Ja wyszedłem poza border na pół godziny, żeby całkowicie odpuścić. Może nawet przedłużymy to do godziny. Zobaczymy jeszcze. Pogadamy sobie z Szymkiem przez, nie wiem, pół godziny albo nawet godzinę i ewentualnie, nie wiem, za godzinę albo pół spróbujemy wrócić i po prostu pokombinować dalej, ale no jeżeli Paczol nie odpuści, no to chyba po prostu przegramy challenge, ale zobaczymy, nie wiem, widzimy się za godzinę.
Dobra, słuchajcie, i widzimy się teraz po godzinnej przerwie. Jest godzina trzecia czterdzieści trzy w tym momencie. My nagrywamy już to...
Czyli to znaczy, że mija już trzecia godzina i dwudziesta trzecia minuta.
Tak, dokładnie, trzy godziny dwadzieścia trzy minuty około, mniej więcej tyle to już jesteśmy, słuchajcie.
Ja.
Tylko że problem jest taki, że Paczol czegoś się zaczął domyśleć. Na szczęście my jakoś tam to obroniliśmy, jakoś tam mniej więcej pogadaliśmy, że to nie my.
Ja wyszedłem wtedy na chwilę i tak dalej, udawałem.
Tak, i ogólnie Szymek wyszedł chyba na piętnaście minut miał wyjść. Ja też wyszedłem, ale finalnie z Szymkiem postanowiliśmy, że wychodzimy na dłużej i wyszliśmy na godzinę, żeby wszystkie...
Tak. Tak, żeby nic nie podejrzewali.
Tak, żeby wszystkie podejrzenia z, nasze, z nas zeszły. No i słuchajcie, chyba się udało i chyba wszystkie podejrzenia zeszły rzeczywiście, bo w tym momencie nie ma na serwerze nikogo z czerwonych. Jakby, słuchajcie, nie ma się co dziwić, bo normalnie ludzie śpią o tej porze i to tylko my.
Dokładnie, ale pytanie tylko. Ale popatrzę, czy to jest ładnie napisane w ogóle.
Proszę bardzo.
Otwarte codziennie.
Otwarte codziennie od trzeciej czterdzieści do szóstej.
Dobra, to ja nie wiem jak ty, ale ja skaczę.
Zapraszamy.
Poczekaj chwilę, bo może to być jakaś wpadka, stary.
Ja... To może być jakaś pułapka, stary. Na szczęście masz sto dolarów na teleport, więc dawaj.
Dobra, lecę.
I co?
No i nic, stary. Wszystko jest.
No to lecę. Dobra, gitara, gitara, lecę. W takim razie.
Tu jest napisane, pamiętaj zamknąć górę, jeśli wychodzisz.
O, patrz jak moją głowę tutaj dali. Tu w ogóle widzimy jakieś krowy, spoko. Tu w ogóle mam moją, słuchajcie, jakąś owczarkę. Powiedz mi, Szymek, czemu mi się wydaje, że tą owczarkę robił S K K F?
Stary, wiesz w ogóle, patrz jak ty głowa sław, wszyscy.
Tu w ogóle, zobaczcie. Okej, gdzie są w ogóle głowy?
To są wszystkie ich, stary.
Paczola, Hadesiaka, no bez kitu, to są wszystkie ich głowy, no.
Wszystkie ich. No to nieźle, nieźle tamta drużyna.
A czyja jest ta głowa tutaj taka, o, ta w koronie? Czyja to jest ta głowa?
Która? To jest Jasia.
Ta tu, o, o, o. To jest Jasia głowa?
Tak, tak, tak.
A, to Jasia ma jakiegoś nowego skina, okej.
Mhm.
Ogólnie, słuchajcie, sytuacja jest taka, że przejrzeliśmy już ich cały ratusz, przejrzeliśmy pod spodem pod ratuszem, przejrzeliśmy już, słuchajcie, ich podziemia. No ogólnie osiemdziesiąt, jak nawet dziewięćdziesiąt procent wszystkiego zobaczyliśmy. Mam nadzieję, chłopaki, naprawdę, że nie jesteście źli. Mam nadzieję oczywiście, że nie pokazałem niczego, czego nie powinienem pokazywać. Jeżeli pokazaliśmy coś, czego nie powinniśmy, to sorki. Dobra, ej, jesteśmy... Ja pierdzielę, stary, ale to jest wysoko. No kurna, jest wysoko. <laughs>
Czekaj, próbuję się tutaj dostać. Mam problemy. Jak ty się dostać?
Kurde, tu też trzeba jakaś woda, żeby sobie skoczyć, no.
O.
A tu nie ma żadnej wody, stary, nawet, żeby zaskoczyć to.
Ale jak masz jump boosta, to możesz zeskoczyć. Czekaj, przetestuję najwyżej.
No to dawaj, to wal skok.
Wale? Pa. Ja jestem tutaj, ja się nie cykam takich rzeczy.
No to kozak, Szymek, kozak.
Ej, ale byłem przekon... O nie.
Super, Szymek.
Ej, ja wiesz, że, wiesz, że ja mam bana teraz.
Totalny kozak. Super, Szymek, totalny.
Naprawdę masz bana, stary?
Ale byłem przekonany, że jak ma się jump boosta, to, to eliminuje od upadku, ale chyba to tylko zmniejsza.
Czy ty masz, stary, naprawdę bana?
Dobra, ale ja już tak zrobię, stary. Ja.
Czy ty masz, stary, naprawdę bana?
Dobra. <laughs> Dobra, to musisz. Do... A najgorsze jest to, że nawet jak ja teraz się odrodzę, to już nie będę miał efektu niewidzialności, stary. <laughs>
Ja pierdzielę. Dobra, drodzy widzowie, więc niestety przez...
Dobra, to musisz sam kontynuować.
Nie, nie będę kontynuował sam, bo to nie ma sensu. Także, moi drodzy widzowie, ja, niewidzialny Pączek, żegnam się z wami o godzinie, w sumie <laughs> idealnie wyszło, równe, równo czwartej zero zero.
No, czyli trzy godziny i czterdzieści minut udało nam się.
Niestety. Tak, słuchajcie, niestety sześciu godzin się nie udało, ale zaokrąglimy do czterech, cztery godziny, które mi się udało zrobić. Noc w bazie czerwonych spędzona, było naprawdę mega spoko. Ja idę spać, Szymek idzie spać, było super dymowo.
Dokładnie.
Jeżeli, kochani, chcielibyście więcej tego typu odcinków, pamiętajcie o tym, żeby ten film ocenić. Zostawcie oczywiście suba, wbijajcie na kanał do Szymka. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i co? Pa, pa!
A my śmigamy, cześć!
Elo!